Profilaktyka i świadomość to najlepsze środki zapobiegawcze przeciw nowotworom. Temat ten przede wszystkim powinien być ważny dla kobiet, które są szczególnie narażone na różnego rodzaju schorzenia.
Wiemy o tym doskonale wszyscy, że profilaktyka jest najważniejsza, bo jeżeli we wczesnym stadium wykryjemy nowotwór, wykryjemy jakąś chorobę, to jesteśmy w stanie ją zwalczyć. Natomiast jeżeli już nas coś boli, pójdziemy za późno do lekarza, to często okazuje się, że ten krok powinien być podjęty wcześniej, rok, dwa, miesiąc czy trzy i często jest to za późno. Także bardzo zwracamy na to uwagę, żeby podjąć profilaktykę, a my jako kobiety musimy się wspierać, musimy się trzymać razem.
Od 1 marca w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Ostrowcu Świętokrzyskim rozpoczął się Tydzień Profilaktyki Zdrowotnej pod hasłem Kobiety kobietom na Dzień Kobiet. Celem tegorocznego wydarzenia jest poszerzenie wiedzy i świadomości w temacie nowotworów, które dotykają kobiety w każdym wieku. Przygotowane zostało spotkanie online ze specjalistami.
Konferencja online, nie mogłyśmy tego zrobić stacjonarnie z wiadomych względów. Na konferencji wypowiedzą się specjaliści, dwie panie psycholog, pani Anna Adamska i pani Magdalena Majewska, która reprezentuje Fundację Wyspa Pomocy. Obie panie pracują na co dzień z osobami chorymi, dotkniętymi również nowotworami, z ich rodzinami. Będą panie ze Stowarzyszenia Ostrowieckiego Amazonki. Panie te prowadzą działania stricte pod grupę wsparcia, więc też na co dzień pracują z kobietami, pomagają im wejść tak jakby w ten proces powrotu społecznego, bo to jest bardzo ważne.
W akcję zaangażowały się również uczennice i ich rówieśniczki, które w ramach gestu solidarności oddadzą swoje włosy na rzecz Fundacji Rock and Roll.
Nawiązałyśmy współpracę z Fundacją Rock and Roll, która zajmuje się między innymi produkowaniem, robieniem, tworzeniem peruk z włosów naturalnych.
Właśnie będziemy dla Fundacji Rock'n'Roll obcinać włosy. My, uczennice samochodówki, innym naszym rówieśniczkom.
Rówieśnikom, ósmoklasistom przede wszystkim są dla nich zorganizowane różne upominki, jeżeli zgodzą się właśnie wesprzeć nas, naszą akcję.
Akcja prowadzona będzie również w internecie, gdzie odbędzie się challenge z ust do ust. Opublikowany zostanie również filmik o tematyce profilaktycznej z udziałem nauczycielek, uczennic, przedstawicielek powiatu i kobiet, które miały do czynienia z nowotworami. Tydzień profilaktyki zdrowotnej będzie trwał do 8 marca.